Zapraszam do wysłuchania audiobooka Antygona. Oto jego fragment.
Jak łucznik z gniewem w twoje serce i tak celuje, że ostrze poczujesz. O chłopcze, wiedźże mnie teraz do domu, by on na młodszych swe gniewy upuścił, a lepiej odtąd miarkował się w słowie i myśl mu lepsza zajaśniała w głowie.
Chór. O władco, poszedł on po wróżbie strasznej, a wiem to, odkąd mi czarne siwizną starość na głowie posrebrzyła włosy. Fałszu on nigdy nie zwiastował miastu.
Kreon. Ja też wiem o tem i trwoga mną miota. Ustąpić ciężko, a jeśli się oprę, to łatwo klęska roztrąci mą czelność.
Chór. Synu Menojka, rozwagi ci trzeba.
Kreon. Cóż tedy czynić? Mów, pójdę.
Zapraszam na inne audiobooki na moim kanale. Pozdrawiam, S K Audiobooks.